Dzień jak co dzień, przebudzeni blaskiem dnia, ufnie patrzymy w przyszłość. Dziś tylko jeden wiersz, ale jakże bardzo ważny. A tak ogólnie to kwiaty i obraz dla Malwiny od jej mamy, by zdrowiała. Obraz cudny, kwiaty jeszcze piękniejsze, a wiersz ode mnie, ale odnoszący się również ogólnie do sytuacji w naszym społeczeństwie. Posłuchajmy. Boże, daj mi miłość, bym mógł nią emanować każdego dnia. Tak mi jej brak. Wiem, że masz cały dzban miłości i wystarczy tylko nić oplotę wokoło siebie, by żadne zło nie przeniknęło. Wiem, że kochasz mnie i rozdajesz wszystkim, którzy jej pragną. Wiosna to czas na spotkanie z ukochaną osobą. Biegniemy przed siebie, hen daleko od trosk i obowiązków, błogo na łonie natury. Tak jak słońce rozgrzewa, koi i pociesza, tak Twoja miłość lekiem jest. Wracam do źródła matczynej miłości, pocałunków rano i wieczorem. Teraz jedyną przytulamy się, obdarowujemy spojrzeniami. Ciepło naszych rąk już niedługo będą tulić maleństwo Twoje, boskie. Tyle radości przepaja nas i biegniemy tu i tam rozradowani. Już do księdza czas się udać, naszego, kochanego. Tego samego, którego okrutnie uderzył w twarz zbir okrutny. Łzy jak groch potoczyły się po kościołach Polski. Za co? Przecież Jezus jest bezbronny, nie ocenia, nie wini. Chcemy żyć spokojnie w Ojczyźnie, kochać się w miłości, tej, której masz dla nas nieskończoną ilość. Biegniemy dalej, uśmiechnięci i szczęśliwi z losu. Obdarzasz nas, dziękujemy za dom i łask tysiąc. Pod wpływem okrutnej i nienawistnej nagonki na księży napisał Ryszard w Bogatyni 20 września 2021 roku.
My, Słowianie, Boga zawsze mieliśmy. Później, gdy przyjęliśmy chrześcijaństwo, wzbogaciliśmy się o Jezusa Chrystusa. My, Słowianie, kochamy Boga i nie ma takiej siły, by nas od tego odwiodła, która by wyrugowała z nas. Ponieważ nic więcej nie ma. Jest tylko Bóg, a gdzieś daleko na końcu my, ludzie. Obdarzajmy więc się nawzajem miłością, a ksiądz to jest rzecz święta. Ubliżając nam, ubliżamy Jezusowi. On jest bezbronny, nie wini ani nie ocenia. Dziękuję.